Ludzie od wieków pożądali tego, co nie należy do nich, albo kogoś wyjątkowo nie lubili. Osoby, które było na to stać, wynajmowały ludzi do ochrony siebie, swoich bliskich lub mienia. Dzisiaj wykwalifikowany pracownik zajmujący się tego typu ochroną to technik ochrony fizycznej osób i mienia. Do jego głównych zadań należy organizowanie ochrony osób, mienia i wartości pieniężnych, zapewnianie bezpieczeństwa na imprezach masowych oraz prowadzenie dozoru urządzeń i systemów alarmowych. Organizuje również i nadzoruje pracę grup ochroniarzy w podległych mu placówkach. Technik ochrony fizycznej osób i mienia musi być przede wszystkim silny fizycznie, mieć dobrą koordynację wzrokowo-ruchową, percepcję kształtów, podzielność uwagi oraz dużą ekspresję werbalną. Ważne są również spostrzegawczość, refleks, a także samokontrola i opanowanie. Zawód technika ochrony fizycznej osób i mienia posiada jedną kwalifikację zawodową. Kształcenie odbywa się w dwuletniej szkole policealnej lub na kwalifikacyjnych kursach zawodowych w zakresie kwalifikacji wyodrębnionej w zawodzie. Technik ochrony fizycznej osób i mienia znajdzie zatrudnienie w zakresie ochrony osobistej, w firmach ochroniarskich lub w organizacji wewnętrznych służb ochrony. Po uzyskaniu odpowiedniej koncesji może otworzyć własną działalność gospodarczą. A teraz przyjrzyjmy się pracy technika ochrony fizycznej osób i mienia.
Próbowałem 3 razy do policji. Nie udało mi się. No i dlatego postanowiłem zostać ochroniarzem. Łatwiej. Zaczynałem od marketów. Później bank. W banku to już było z licencją, wiadomo, pozwolenie na broń, to wszystko. Później na grupie interwencyjnej, dużo tych firm ochroniarskich. Aktualnie tutaj, gdzie pracuję w tej firmie, jest najlepiej w sumie. Jestem konwojentem. Wcześniej również była grupa interwencyjna. Ochraniamy sławnych ludzi i różne instytucje, banki i tak dalej. I głównie konwoje wartości pieniężnych, gdzie oczy trzeba mieć jak i z tyłu, z przodu, z boku. No niestety, wymaga to poświęcenia i umiejętności. Dawniej pracownik ochrony kojarzył się postura, prawda, typowego mięśniaka. Dzisiaj tak nie jest. Trzeba być sprawnym fizycznie, jakieś tam sztuki walki, podstawa. Nie jest tak, że ktoś jest napuchnięty i postawi się go gdzieś na bramce i robi postrach. A w rzeczywistości Nie myśli logicznie. Różnie to bywa w klubach. Głównym atrybutem, taką obroną dla pracowników ochrony jest tam, no, załóżmy nas 5 czy 10, jest gaz. Ale wiadomo, gazu nie użyje się tak w pomieszczeniu, bo są ludzie niepełnoletni, pełnoletni, ktoś tam z dzieckiem będzie przebywał, prawda? I to się różnie może skończyć. Dlatego trzeba pierwsze swoją filozofię wygłosić i dopiero później fizycznie działać. Pobieramy sprzęt i udajemy się do klienta, czyli do samochodu. Przemierzamy odpowiednią odległość wyznaczoną. Może być krótsza, mniejsza, tak jak wspomniałem, o te trasy chodzi. No i później pobieramy wartości pieniężne. Niekoniecznie czasami to mogą być jakieś arcydzieła czy przedmioty wartościowe typu obrazy cenne, klejnoty i tak dalej. To już od życzenia klienta. Ale przeważnie pobieramy to przybijając pieczątką, przyjęto bez sprawdzenia zawartości. Celem przekazania z punktu A do punktu B. Także nas nie interesuje, co jest w środku. W środku może być makulatura, a okazuje się, że pieniążki, prawda? Także tak jak widać w tej chwili mam ubraną na sobie kamizelkę taktyczną. Pod spodem się ubiera kamizelkę kuloodporną, broń palna, prawda? Kajdanki, ewentualnie jeszcze środki łączności wewnętrznej i zewnętrznej. Wewnętrznej to jest jakaś krótkofalówka, a zewnętrznej komórka, prawda? Policjant jak jedzie na wezwanie, to wie, do czego jedzie. Że tam facet lata z siekierą przykładowo, czy niedźwiedź stoi na drodze i tak dalej. A my jedziemy, nie wiemy do czego, nie wiemy, co nas czeka. Także jest naprawdę niebezpiecznie.